Czołem ludziska! Z tej strony Staszek.
A także Corle.
I dzisiaj super ekstra premiera, moi drodzy, kooperacyjnej gry o tytule We Were Here Too.
Tak, ale i całe szczęście moje polegało na tym, że myślałem, że to jest przygodówka i w którymś momencie zobaczyłem postać w lochach. Myślałem, że to Staszek, że już go spotkałem, a to nie był Staszek.
I coś ci pełzło po ziemi tam, pamiętam, mówiłeś.
I później coś pełzało po ziemi, no właśnie.
I też się dziwiłeś, że to nie ja.
Ja nie wiem, czy nie widziałeś żadnych grozowych elementów, z tego co mówiłeś, sterta książek koło ciebie leżała, które musiałeś przewertować.
No tak. O Boże, faktycznie, książki.
O, o zgrozo.
Kto teraz książki czyta, tak? Teraz wszystko filmy i, i w ogóle, i gry.
Może pokażmy, jak to wygląda, bo tak, wzbudziliśmy ciekawość.
Tak.
Cho- chodź tu, lordzie.
Przejdźmy, przejdźmy do rozgrywki. Jeden z graczy jest lordem, drugi jest chłopem. No i zgadnijcie, kto będzie lordem, kto będzie chłopem. No oczywiście, że... Yy, oczywiście, że ja będę.
Masz taką kropkę białą na środku, celowniczek?
Mam. Mam. Ale to nie jest myszka.
Coś tak by... Ja już się wystraszyłem, że piksel mi się wypalił.
<laughs> O.
Halo, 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 czy się pali tobie lampka?
O, się pali, pięknie się pali. Ja mam wyłączone dźwięki, więc na szczęście mi to nie, <laughs> nie wpływa na rozgrywkę. Ale tak się komunikujemy, tak? Tylko to trochę jest niedokładne, bo czasami jak za szybko puścimy myszkę, to potem się okazuje, że niestety ale nic nie słyszymy. Znaczy ucina, tak? Końcówkę, a jak ucina się końcówkę, to trochę to bolesne jest.
Mhm. No ja wiem, bo ja wczoraj jak z Anglikami grałem, to oni tak nie rozumieli mojej końcówki właśnie, bo za szybko puszczałem.
<laughs>
Ja ci, wiesz, mogę zobrazować moje pomieszczenie. Wyobraź sobie, zamknij oczy, mam pełno świec dookoła.
Dobra.
Takie część może być nawet zapachowa.
Świec. Okej. A jaki to zapach? Bo to ważne.
Gruszka, niech będzie.
Okej. Czuję gruszkę, dobrze.
Taka do nosa, nie?
No a właśnie, bo, bo, <laughs> bo to jak, jaką ty gruszkę czujesz? Dobra, i co dalej?
No i właśnie.
Więc tu mamy jedne drzwi, no.
Co nie... Nie, nie, nie zmienia faktu, że ja mam tako, taki, takie, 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 takie coś, bez takiego czegoś, z, z czerwonym dynksem, którego mogę chwycić, objąć ręką, a, ale zanim to wezmę do ręki, to mam jeszcze takie parę takich, co muszę obrócić.
<laughs>
Już wszystko rozumiesz, nie? Potrafisz to wyimaginować.
Tak. Tak. I powiem ci, jak powiedziałeś, że muszę chwycić za czerwony dynks, to ja już tobie to wyobraziłem tak, jak powinienem sobie wyobrazić. Mój drogi kolego, pierwszy obrazek to jest klepsydra.
Tak.
Klepsydra albo, albo krzesło reżysera z boku. Taki, taki obrazek.
Krzesło razy co?
Krze... <laughs> Nie krzesło razy co, tylko krzesło reżysera.
A krzesło reżysera, ale ty masz wyobraźnię.
To teraz taki, powiem ci, trochę niedorobiony tulipan. Taki albo kieliszek w kształcie kwiatka, albo jakieś drzewko z Don't Starve'a, które rośnie do góry nogami. Nie wiem, jak ci to opisać inaczej.
Już masz? <laughs> Czyli...
I, i jeszcze nie, twoja wyobraźnia to... A, czekaj, kiel, kiel, kwiat, o kwiatek, tak?
<laughs> Kwiatek.
To taki tulipan jak gdyby?
Kwiatek. Taki tulipan, no mówię niedorobiony tulipan, no bo nie ma górnej części.
Czyli ta, o, czyli tak, tak jakby taka osoba do góry nogami, jakby ktoś na głowie stał, ale ręce, rękoma się nie...
O, o, faktycznie, albo ktoś to się przewrócił, ale głowy nie ma. Tak.
O, z głową w piachu.
Ale powiem ci, że ten dynks, który tu wystaje, to, to do opisu osoby jak najbardziej nie pasuje. Nie. Dobrze. To taki sam człowieczek, tylko ma trójkąty na nogach.
A, tak, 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 tak. Znaczy trochę inny człowieczek, ale no podobny, rozumiem.
Tak. Tak.
Dobra. Widzę, lubisz ma- macać prawy przycisk myszki, tak?
Lubię. Dlaczego?
Lubię.
A to nacisnąłem?
Albo to C B Man mi tutaj lampkę zapala co chwilę.
<laughs> Do ciebie przyszedł.
Znaczy właśnie, jeżeli chodzi o takie błędy gramatyczne czy coś, to, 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 to tak na żarty, tak, na, na luzy. Nie?
<laughs> Oczywiście, no.
<laughs> Także, <laughs> żeby nikt nie, nie wziął tego do siebie.
Do naszych gameplayów nie można podchodzić poważnie. Tak super poważnie może.
Kurczę, gość...
Your beauty shiver as bright as the light of the stars and as colorful as the coś tam sorbet in your garden. <laughs> Ty, to coś dla ciebie, sorbet.
Czy, czy jak? Czy in, in your gardło, tak? Tyle zrozumiałem.
<laughs> Sorbet w gardło. O tak, to jest idealnie dla ciebie. Czyli muszę zapalić świeczki, żeby zdobyć sorbet, który będziesz mógł sobie zjeść. I teraz musimy chyba opisać, ja muszę ci opisać, które świeczki w jakiej kolejności trzeba zapalić. Masz ich tam sześć czy więcej?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Idealnie, no.
No widzisz? No to czemu nie mówisz, że masz świeczki, skoro świeczki ja mam? I ci mówię, że mam świeczki.
Bo szambo zaabsorbowało mą uwagę.
<laughs> Ale dobra, ja ci wierzę, bo w sumie też by mi zaabsorbo- zaabsorbowało.
Ale uważaj, bo wiesz, ja zapalę świeczki, a u ciebie wybiję, nie?
<laughs> Uuu, i będziemy po prostu chlupać się. Dobra, dobra, lubię, lubię te klimaty.
No.
Ja mam, ja mam też dwa takie sztandary. Jeden, jeden jest, jeden jest czerwony z jakimś dziwnym znakiem na środku. E, rzeczywiście złotym, złote obramówki, ale czerwony sztandar.
Mhm.
Może to ma znaczenie.
A to mówimy już chyba o czymś innym, bo rzeczywiście jest taki jakby radziecki koc na, na, na tym powieszony.
Aha.
To się jakoś nazywa fachowo, nie?
Radziecki kot.
Dobra, to niebieskie mamy chyba załatwione. A czy rzeczywiście jest skorpion, no? Tylko teraz już rozumiem, a myślałem, że to ci po prostu wyobraźnia płata figle.
No, taki skorpiono człowiek wychodzi z tego.
No to lecimy do czerwonego, to samo zrobić.
A szambo nie wybiło ci jeszcze?
Jeszcze nie, ale na ryzyko jest.
Dobrze.
Jak, jak masz przekreślone kółko, jak masz kręgosłup, to co masz na kręgosłupie?
No. Tak. Tak.
Od dołu idąc.
No mówił, no, no to ci mówiłem przed chwilą, dwie procki. Po lewej i po prawej stronie procki. Te, te takie Y, Y powiedzmy, no.
Procki. Tak, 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 tak. Znaczy, ale to nie są takie wystające gry, takie fałki bardziej.
No nie, obłe są, takie U, to jest U na kresce.
A, takie procki. U na kresce.
A widziałeś proce kiedyś? A no w sumie rzeczywiście są proce z takimi Y-ami w sumie bardziej.
No.
No to to jest, pół, to jest półkole, to jest takie C, to, to wygląda jak C teraz, tak?
Dobra, to... Dobra. Ta, taki kamerton.
Co?
Kamerton.
Yy, na zdrowie?
<laughs> Zdrowie.
Nie znam słowa. Jak nie znam słowa, mówię na zdrowie zazwyczaj.
Dobra. Oj, a, a, a mi zegar jakby cyka.
O!
Czy, czy znowu jakaś czasówka?
No się boję, że mi szambo nie wybiło. No. <gasps> Lawa!
Lawa? Y, y.
Za mną się zamykają. Weź coś tam pociągnij, bo sto, stopnie mi uciekają.
Kostki jakieś mam. Mam jakieś kostki.
Stopnie mi uciekają.
Kostki.
Jakie klocki?
Co ci ucieka? Mam kostki.
Stopnie mi spod nóg uciekają. Wiesz co, bo ja, mi już się grunt pod nogami tu kończy. O, o, już jest blisko. Dobra, bierz ją, bierz, bierz tę kostkę, jeżeli masz taką. Już montuj ją.
Wschó- na wschodzie od kompasa mam, mam pięciokąt. Mam ją wziąć?
Tak, montuj ją, tak, montuj, bo już ja mam mało schodów.
O kurde. To nie to chyba.
No, nie ta, dobra, to...
<laughs> No, a ja mam teraz karę czasową.
No, ostatnie schody.
Bo ja teraz...
O, ostatnie schody, no bo mi trzy schody zleciały.
Mogę.
Ja nie wiem, czy ta broń jest ozdobą w takim razie, czy to, ale to jakby coś miało oznaczać pewnie. O!
Wow!
Coś się śmieje. U ciebie też?
Nie wiem. O! Teraz mnie zgniata! O Jezu, jestem w miejscu, gdzie yy, widziałeś Star Warsy. Cholera, nie widziałeś.
Czekaj, o, a ja mogę obracać chyba. Odsuwają ci się ściany?
Tak, odsuwają się.
O, dobrze. Odsunąłem. Dobra.
Nara ściana.
Czyli tak, mam... <laughs> Naraż para. Dobra, zwiedzam boki.
Aha. Widzę, o, witraże, mam, mam zoom na witraże, mogą być ważne.
Też mam witraże. Ojeju, też mam witraże. I coś mogę z nimi robić, co najgorsze.
Witraże.
Co ja mogę...
Co możesz z nimi robić?
Z... Otw... Otwierać... Zepsułem witraż. Dobra. Mogę otwierać i za nimi się poli.
<laughs>
Mogę przejść tu.
Są takie ogniste te witraże, może dlatego się pali.
No.
O!
Aha, dobra.
Ło! Ło! Widziałem jakiegoś stwora, który wisiał w jakimś kokonie na suficie.
<laughs> Aha.
Teraz ja widzę, mam jakieś zwidy.
O, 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 o. Te, oho, też miałem takie czarne jakby nietoperz. No to to samo, przyszło do mnie to.
Tak, w kokonie.
No to widzisz, mówiłem, że to, to, się, to się zaczyna.
Przeleciało do ciebie.
Dobra, to mam króla w lewo, mówisz, pod nim leży blondyna z wiankiem.
I ona ma sztylet w ręku.
Widziałem taką.
Zakrwawiony.
Nie, to jest to ruda, to nie.
I, i czerwona szminka.
I czerwona. I ona tak położona jest jakby głowa z lewej naszej.
Tak.
Dobra. A, aha, a powiedz mi, na ramionach on ma jakieś takie cebule na przykład? Czy to jakieś róże, czy coś?
To jest <laughs> cebule! I też ma pączki.
Okej.
Na, na bokach.
Dobra, też ma cebulę. Dobra.
Cebulę ma, <laughs> ma cebulę na ramieniach. To Polak widocznie. Może to jest Mieszko Piąty, czy inny jakiś.
Tak. Cebulany.
Wow!
Wszystkie trupy. A ta, jak? All troops? O, o. O, o. All troops attack enemies. Taka informacja była.
Wydaje mi się, że to jest gra na, nie wiem, dwie godziny, może trzy, w zależności jak, jak współpracują gracze.
Chyba ta. I ile mają w sobie I Q i innych tam rzeczy w sobie.
<laughs> Tak, dokładnie. I ile W T F też mają, i ile perwów.
Ile, bo to... Pewnie. Pewnie. No dobrze. Dziękuję też.
Ja usiadłem przy kominku.
O, a ja obserwuję tutaj miecze i w ogóle panów.
<laughs> Obserwujesz panów. No, czyli Corle w swoim żywiole.
Tak, ta, takie coś widzę, takie coś widzę. Staszek ma harmonogram, jest zorganizowanym człowiekiem, więc przynajmniej kilka godzin wcześniej informuje o tym, co doda.
<laughs> Tak. E, mieliśmy walczyć na jakimś polu bitwy, bo ja tu widzę jakiś stół z dziwnymi rzeczami i chyba mogę to przesuwać.
Ja tu pod sobą widzę coś dużego.
O! <laughs> To, to mój.
Tak.
<laughs> Zostaw go. To ja, typ niepokorny, tak.
To twój. To twój stół, tak?
To kieruj mnie, gdzie mam iść?
To wyjdź z wieży. Jeszcze w lewo. Jeszcze cztery, tak? Jak w tym.
A co cztery?
<laughs> Cztery, na numerycznej cztery. Jak...
<laughs> Jeszcze cztery, o Jezu.
Hugo, Hugo.
Dobra.
Teraz dwójka.
A!
<laughs> Tak.
To to, co się dzwoniło telefonem i się skakało i to były takie opóźnienia, że nie dało się tego wygrać?
Tak. Tak. No właśnie mnie zastanawiało, kto wymyślił w Hugo to, żeby, żeby właśnie z takim opóźnieniem robić taką grę brutalną.
<laughs> O Boże. Wyobraźcie sobie, że na telefonie macie telefon i macie program telewizyjny i jak wcisnęliście w lewo na, te, na telefonie, to po pół godzinie na, na, na w telewizji rzeczywiście skoczył nasz, nasza postać skoczyła w lewo i trzeba było grać. Grać, kurczę.
Na, na, najlepsze było to, że tam już ktoś zginął, a było słychać dopiero tyt, tyt, <laughs> i dusi, i dusi.
<laughs> Tak.
A, a, I teraz lecisz idealnie w prawo, tak przed kamieniem i przed...
To było piękne.
O, jeszcze, o dobra, stój. I od tyłu teraz jak się dwa cofniesz, to weźmiesz go od tyłu.
Od tyłu go wezmę, dobrze, tak jak lubię.
No, bo, bo wiesz, jaki jest problem. Tak naprawdę to nie poruszasz jedną postacią, a dwoma postaciami.
Tak, teraz dwie postacie poruszam?
Tak, tak, <laughs> oj, to nam zrobili zagadkę.
What?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co zrobiłem?
Yy...
<laughs>
Nie, nie, bo, bo ty jesteś tak, bo trzeba, ja muszę ciebie wpakować w tę wieżę, ale ty jak się oprzesz na kamieniu, to na przykład jedna postać się przesuwa do przodu, a druga zostaje na kamieniu. No i ja...
A, i muszę pewnie, obaj muszą wejść do wieży.
Tak, nie wiem czy w jednym czasie, ale czekaj, no weź się nie ruszaj, bo ja już tutaj o, o, rozkminiałem, jak to ma być. Dwa razy do przodu
Cześć wieża.
i dwa razy w lewo.
Mam teraz w dupce kamień.
No to tak miało powinno być. I dwa razy do przodu.
<laughs> Jak to powinno być?
Dziwna sala z dziurami na ziemi i z... Hmm, jakby to opisać? Takie, wiesz co to jest słoneczko i nie mam na myśli zabawy.
O Boże! <laughs> Tak wiem. Wiem co to jest. O Jezu.
A, bo ja teraz nie widzę X-ów, bo teraz wracając do tematu szamba, to są takie pokrywy od szamba, nie? I musisz mi powiedzieć, gdzie jest X, bo ja tego X-a teraz nie widzę, tylko ty go widzisz.
<laughs> Ja widzę potwora tego mrocznego, on patrzy na nas.
Dobra, to, to, to nie strasz. To wskakujesz do mnie?
Można było, znaczy można było kliknąć, no co?
Wskakujesz do mnie?
Ale gdzie do ciebie? O, drzwi mi się otworzyły, nie, idę sobie w pieruny.
I, i, inne pytanie, idziesz ze mną?
Z tobą nie idę.
<laughs> Bo to tak ciemno, by pasowało nawet.
Nie, a, bo ty po ciemku tylko lubisz. Dobrze, rozumiem. No idę, idę na razie.
No, to ciemno jak...
Ja, ja wiem gdzie i wiem w czyjej, ale poczekaj, skrzynia.
Ja wiem gdzie... Ja wiem, ja też wiem, bo... A, to, to nie pogradanka, żeby życiowe opowieści. Nie, bo ja...
Dawaj, rzucaj życiową opowieść, gdzie było tak ciemno.
To...
O, siema!
Czy to nie ty?
No jestem.
Siema, no i patrz, musisz mnie uwolnić. No to, to, to ja ci...
<laughs> Jaki piękny skok!
O, jakie...
Ty, jak ty skaczesz, jak artystycznie.
No... Ja, ja, ja mam wrażenie, że oni ściągnęli modele z jakiejś gry z deskorolką, nie? To z Tony'ego Hawka model ściągnęli, tam, za pół darmo kupili i, i jest, no.
Tak. <laughs> Za free pewnie jakieś na stokach.
U góry, tak?
Tak. O! Coś się świeci.
No, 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 no.
Co się stało?
Czy... Zapaliłeś mi tutaj... O, świecą mi się stopy.
Zginiesz zaraz znowu?
Jest dobrze, nie, nie, chyba jest dobrze, ale wiesz co?
Ale, ale to losowo kręciłem.
Ale bo, a nie, nie zrobiłeś czasem takiego trójkąta z kółkiem wpisanym w niego? Dzięki temu układam?
Nie.
Wow! O kurczę!
Zginąłeś!
Chyba zginąłem, tak. To, czyli to była czasówka, a nie, że dobrze poszło.
Nie. To czasówka po prostu, no. <laughs> Okej.
<laughs>
Żar i przerażenie.
Dobra.
I nie mam pojęcia, co robimy.
Żal. Żal i przerażenie. To, co ja widziałem wyżej, pole, czy symbol wyżej, to musiałeś to niżej ułożyć.
Mhm. Aha.
Jedno niżej, to co ja wyżej.
Okej.
I dlatego zaczynaliśmy od trójkąta z kołem. No kurczę, chłopu takie zadanie dać, no to jest nie robota.
Okay. <laughs> No dobra.
A czy my możemy być razem w tej windzie w gruncie rzeczy?
Kurde, mogłeś zawołać windę na dół, przecież też masz przycisk do, zawoła do zawołania windy, no.
Nie no. Aha, czekaj.
Ło!
O, o!
Co? Co jest?
Góra, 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 przeciążenie.
Góra! <laughs> Jedziesz! Nie! Coś zrobiłem!
<laughs>
<laughs> O Jezu.
Prze przeciążenie.
Co ty żeś odwalił teraz?
Ale dobra. No dobra, to wiemy, że we dwóch nie możemy wsiadać do windy.
Ale nie, ty pewnie nacisnąłeś strzałkę w dół, czy nie?
Nie, nic nie nadusiłem, po prostu waga ściągnęła windę na dół. Taki wiesz.
Super.
No. To już wiadomo, że nie możemy wejść razem.
Tak, właśnie zastanawiam się, jak to zrobić, żeby jeszcze pojechać na windzie, ale będąc na windzie, jedąc na windzie. Czekaj!
Czyli...
Ale! O! <laughs> Okej.
I...
O, coś się zmieniło u ciebie?
Mm... Wiesz co? Nie wiem, czy lawa się nie podnosi.
<laughs> Serio?
Mi coś powiedział well, well, well i nie wiem, czy o Dorotę Wellman chodziło, czy może kwestia jakiegoś poświęcenia się, czy jak? O!
Uciekłem. E, jakaś cutscenka.
Słyszę cię. Aha, a ja tu siedzę.
A ty jesteś w środku, czyli co, zostawiłem cię?
Mhm. Jeszcze nie.
To, to znaleźliśmy drugi ending?
<laughs> No nie mów, że idziesz.
O, zostawiłem cię.
Nie.
O, okej.
Finish.
Okay. <laughs> To wygląda jak koniec.
Tak. Jak, nie wiem, czy kojarzysz taką miejscowość jak Leszno. To jest Aquapark.
Kojarzę, chociaż wolę leczo. Nie wiem, czemu mi się to skojarzyło.
Leczo. A no może. No i tam była w tym Lesznie Aquapark. Jest chyba jeszcze. To tam z wódką związane coś i tak dalej, ale to nieistotne.
No. Okej.
I tam była taka czarna rura. Ja tak, taka, znaczy czarna w sensie, że ona była cała czarna, że jak wskakiwałeś do niej, żeby płynąć, to tam było ciemno. No i ja pamiętam, że stałem właśnie...
A to taka zjeżdżalnia w sensie? Do, do basenu?
Taka zjeżdżalnia, o właśnie, rura zjeżdżalnia, te, te, te tematy.
Okej.
I pamiętam, że z ojcem tam byłem i, i tak mówię, że taki, taki smarkacz, taki pięć lat, przepraszam wszystkich pięciolatków, jeżeli ktoś ogląda, nie uważam tak, że to, znaczy no, no to młody wiek jest jeszcze, no ale to każdy, każdy miał, każdy miał te pięć lat na karku, no.
Okay. <laughs> Tłumacz się, tłumacz! No, każdy kiedyś miał.
No i, i wtedy tam kolejka była mega, bo to nowość, ja że ło, że a ciemno tu jak, no właśnie, no. I wtedy ojciec mnie zgasił, że a byłeś w u Afroamerykanina? A ja, że nie, no to, no to nie mów tak, bo pomyślą, że byłeś.
<laughs> Okej.
I to był ostatni raz, kiedy zastosowałem to określenie. Dobra, możemy jakoś, no.
Ale... <laughs> Ale podoba mi się, że... Podoba mi się, nie dość, że nie jest to twój odcinek, nie dość, że w sumie i tak gadamy ze sobą, to, to boisz się powiedzieć dupa i to jest fascynujące.
No. No, a, no to wiesz, no to...
Kulturę zachowujesz, ja wiem, ale wyłączamy telefon i nagle już tutaj Corle mówi o takich różnych rzeczach, że uuu, druga twarz Corle, wiecie, to, to jest tutaj, to jest interesujące.
<laughs>